Jedni lubią cyferki, wykresy, ja lubię spotykać się ze znajomymi, poznawać nowych ludzi, poznawać nowe trasy, nowe miejsca, nowe smaki. Kiedyś to pewnie bym powiedział, że to jest tylko sport, ale teraz to jest na pewno część mojego życia. Wsiadłem na rower, udało się pokonać pierwszy dystans sto kilometrów z dużą przyjemnością i tak się zaczęło. Potem pierwsze zawody, najpierw dwieście sześćdziesiąt kilometrów, potem pięćset, siedemset, trzy tysiące sześćset, aż w końcu cztery tysiące osiemset. No i przygoda trwa. Zawsze sport, y, uczestniczył w moim życiu. Lubiłem aktywny tryb życia, grałem w piłkę, jeździłem na rowerze, ale tak wyczynowo zacząłem jeździć właśnie po tych pierwszych zawodach, gdzie okazało się, że jakaś tam <laughs> noga jest, są sukcesy, to mi się spodobało i lubię to. Pierwsze doświadczenie to wiadomo, komunia, pierwsze Wigry trzy, jakieś tam, e, przejazdy jeszcze pamiętam do granicy, która była zamknięta, jakieś, e, przejażdżki z kolegami, z przyjaciółmi, ze znajomymi. Łączę pracę zawodową z hobby, z przyjemnością. E, lubię podróżować, no i jeździć przede wszystkim na rowerze. Miałem możliwość zwiedzenia takich krajów jak Japonia, Chorwacja, Dubaj, całe Stany Zjednoczone, Dania, Włochy, także coś pięknego i mam nadzieję, że ta przygoda będzie cały czas trwała. Takim super osiągnięciem to jest zdobycie Pucharu Świata, czyli Federacji World Ultra-Cycling Association, jedynej federacji, która zrzesza ultrakolarzy na całym świecie. Udało mi się cały puchar wygrać, więc jestem z tego bardzo dumny i szczęśliwy. Czasami może ktoś powiedzieć, że jest trochę przesada, jak jadę trzy cztery dni z rzędu, ale ja to lubię, mi się to podoba, ja się spełniam i, i to mi daje najwięcej radości i satysfakcji. Chciałbym jak najdłużej jeździć, jak najdłużej motywować też innych ludzi, motywować siebie, pokazywać, że sport i rower to jest coś pięknego. Nigdy nie jest za późno, żeby spełniać swoje marzenia. Człowiek się uczy całe życie. Wystarczy po prostu wsiąść na rower, zejść z fotela, zejść z wygodnej kanapy i po prostu ruszyć w drogę.